Właśnie wychodzimy, powoli się zbieramy. Dzisiaj jest kolejny dzień.
Wieczny na żaglach.
Wieczny. Ja bym powiedział wietrzny, ale też i wieczny. E, także dzisiaj dzień będzie na jeziorach, będzie fajnie, sympatycznie. Kierujemy się do Mikołajek i zaraz odpływamy. Także tak to wygląda. Lecimy. Pozostawiliśmy za sobą bezpieczną przystań w Piszu, bardzo gościnną, fantastycznych ludzi, których poznaliśmy. Jedynie czego żałujemy, to tego, że nie weszliśmy na wieżę. Aj, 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 aj. Andrzej, jego zawiedziona mina.
Tak, z samego rana planowaliśmy wejść na wieżę.
Mm. I nie pykło. Kierujemy się teraz na śluzę Karwik.
To znaczy, że musimy tam jeszcze wrócić.
Tak, będziemy wracać do Pisza. Naprawdę fantastyczne miasto. Polecamy wszystkim, warto przyjechać. Fajni ludzie, gościnne miasto, piękne miasto i takie trochę niedocenione jezioro Roś, ale równie piękne i malownicze. Kanał Jegliński, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt metrów przed nami, aż do śluzy Karwik. Więc przy naszej prędkości to jest około godziny płynięcia. Nie możemy się doczekać wyjścia na Śniardwy. To prawda. Niedługo połowa. Hmm.
Ta część kanału jest taka bardziej dzika.
To chyba nowe, co?
Nie wiem. Jakaś boja sygnałowa. Powolutku zbliżamy się do śluzy i będziemy się śluzować. Śluza Karwik przed nami. Można by rzec, że taka brama na Śniardwy. Od strony oczywiście Pisza i jeziora Roś. Fajne miejsce. Będziemy cumować i oczekiwać na otwarcie śluzy.
No i kolega chce dołączyć.
Jesteśmy właśnie w tej chwili w śluzie Karlik i już wiemy, jakie sukcesy mają Wody Polskie. Jednym z wielkich sukcesów Wód Polskich jest wprowadzenie opłaty dziewięć czterdzieści za śluzowanie. Niesamowita rzecz. O, wrzucamy do kubeczka, wyjmujemy, o, momencik, wyjmujemy kwitunio. Dziękuję ślicznie. dziewięć czterdzieści. Wody Polskie. Oto jest jeden z wielkich sukcesów tego urzędu. Niesamowite. Jesteśmy poruszeni.
To jest to. Wszystko zaniedbane, syf dookoła, ale na tym, na czym można pieniądze zarobić, oczywiście jest wyremontowane, robi się na tym kasę. Wszyscy są zadowoleni. Czyli nie jestem przeciwnikiem oczywiście tego, bo uważam, że to jest nawet zasadne, nie są to tym bardziej duże pieniądze. Jeśli to idzie w słusznym celu, czyli w celu remontowania i dbałości o infrastrukturę, to okej, tylko że robi się to tutaj, ale nie robi się tego nigdzie indziej. To jest chyba najbardziej smutne w tym wszystkim. Pozostawiam to do refleksji, do komentarzy. Mam wrażenie, że z każdej strony już dzisiaj państwo patrzy, gdzie nas skubnąć. E, nie dają w zasadzie nic. No, tutaj akurat ten przypadek jest taki, że no coś jest, tak? Jest wyremontowana śluza, jest ładnie, czysto, przyjemnie, miło. No ale reszta pozostawia wiele do życzenia. Później do morza! Na jesieni! Tak samo! Tylko że później do Wisły. Nie, nie, nie. Do zobaczenia, dziękujemy. Otwiera się brama na Mazury. Czy brama na Mazury? Brama na Śniardwy, przepraszam. Otwiera się brama na Śniardwy. Wychodzimy. Wypływamy powolutku na Śniardwy. Już mamy taki malutki rąbek, taki malutki zarys. I już tuż, tuż.
Wypływamy na Mazurskie Morze. Piękny wiaterek, piękna pogoda. Żegnamy się z kanałem i ze śluzą.
I stawiamy żart.
I stawiamy maszt. Stawiamy maszt i będziemy płynąć na żaglach. Jesteśmy już pod pełnymi żaglami. Płyniemy. Foczek pięknie pracuje. To jest też grocik. Z tej strony. I z tej strony. Flaga oczywiście Mikołajek. Bo tam płyniemy. Mikołajki są gdzieś tam daleko, daleko, w oddali. Andrzej za sterem. Co ciekawe, bez kapoczka.
Kurde, bez czapki.
I bez czapki. Merkury odpoczywa. I tak sobie płyniemy, a tam za nami Karwik. Tak, Merkury ma zasłużony odpoczynek. Kochany silnik. Dociągnął nas aż tutaj. Hm. Cóż, kierunek Mikołajki. Płyniemy na Mikołajki. Wiatr nam sprzyja. Jest całkiem sympatycznie. Były wprawdzie alerty pogodowe, ale zobaczymy, co się będzie działo. Na razie spokój. Tam i Czarcia Wyspa. Jesteśmy już na tych prawilnych śniardwach, czyli tych dużych, rozległych. Zaraz ich ogrom zobaczymy, jak już przekroczymy wyspę. To chwilę potrwa, bo cały czas płyniemy pod wiatr. Trochę halsujemy. No jest cudownie. Jest pięknie. Można by rzec, że teraz jest czas relaksu. Teraz pytanie, pytanie się nasuwa, co robi Andrzej?
Jem kontuczyni.
Andrzej je kontucini, proszę bardzo.
Nie mogę się odnaleźć w ciszy i spokoju bez burczącego Merkurego.
Proszę bardzo, więc chrupie, cały czas musi coś chrupać. Okej. Płyniemy. Ja chyba idę się zdrzemnę. W Śniardwach. Jak widać, niewiele żagli dookoła nas. Mm, niestety, ale to, co przed nami, to jest front burzowy. Tam leje. Płyniemy sobie oczywiście. Żagielki. Latarnie morskie mrygają. Ale musimy być dzisiaj w Mikołajkach, więc płyniemy do Mikołajek. Tam gdzieś w oddali są Mikołajki. O, dokładnie tam. Tam gdzie daleko, daleko też mryga latarnia. Także tam płyniemy. Troszkę fal na, na jeziorku jest, ale jest bardzo miło, sympatycznie. Bez dzielnie daje sobie radę. Przed nami Czarcia Wyspa właśnie. Jesienią tam zrodził się pomysł. A dzisiaj płyniemy bezem obok, niedaleczko.
Słuchajcie, pokazałem wam tamten front burzowy, ale nie zauważyłem jednej rzeczy, że trochę grzmi nad nami. I teraz wam coś pokażę. To jest nad nami. <laughs> Andrzej już sięga po kapoczek. I naprawdę dobrze grzmi.
To jest kapoczek.
Spróbujemy uchwycić grzmot, może zaraz coś jeszcze raz łupnie.
Nie ma co się śmiać, nawet ten, y, jak to jest, to biała flota spierdala na Polsce.
O, jest ciekawie. Słuchajcie, a tam w oddali chyba Mirek płynie. Tak zupełnie na marginesie. Spróbuję przybliżyć. Chyba Mirek płynie swoim Kalipso. To nasz towarzysz od Pisza. Serdeczny mój przyjaciel.
Dobra, przed nami pojawia się już delikatny opad deszczu.
Na razie jest cisza. Jakiś tam opad deszczu. Andrzej mówi, że się przed nami pojawia. Jeszcze burza nie zagrzmiała po raz kolejny. Więc przejdzie pewnie bokiem. Okej, dobra. Zobaczymy, co się wydarzy. Będę raportował na bieżąco. Tak się leje przed nami woda z nieba. A my sobie tam płyniemy. Błyska, grzmi. Właśnie Mirek teraz dzwoni do nas z łódki obok. Patrzcie, przed nami jaka ulewa. Jest aż siwo. Wody nie widać w ogóle. Żaglówka teraz, teraz tam weszła właśnie w największą ulewę. Ja się szybko przebieram w swoje ubranko, wdzianko i będziemy płynąć dalej. Także działamy, patrzymy, co będzie. Także się przebieramy i lecimy dalej. No tak na wszelki wypadek. Pierwsze kropelki deszczu już na nas spadają. Burza nas ostrzega cały czas. Cały czas coś tam daje nam znaki jakieś. Andrzej ma już tormiaczek. Jak widać też mam ubranko, wdzianko.
Ty też masz piękny wielkanocny sztormiaczek.
Tak właśnie. To był grzmot burzy. Okej. Płyniemy. Cały czas coś się kotuje nad głową. Okej. Więcej relacji z burzy Pewnie nie będzie. Przejmujemy walkę. Cały czas pod żaglami oczywiście. I płyniemy na, na Mikołajki. Gdyby coś się działo ciekawego, to pewnie będę dalej relacjonował. Popatrzcie na Andrzeja, jaki jest smutny.
Miało dziać. A znowu nie
Popatrzcie na mnie, jak ja jestem smutny. To są jakieś jaja.
Przygotowaliśmy się do sztormu.
Tam jest front burzowy, który sobie poszedł. Nawet go goniliśmy trochę, bo chcieliśmy go doskoczyć. Chcieliśmy trochę pohasać po śniardwach, jako jedyni na jeziorze. Taki jest wiatr i takie jest słońce. Taka jest pogoda. Taki jest lazur wody. Było fajnie, zapowiadało się fajnie, ale emocje są co najmniej jak na grzybobraniu. Fala jeszcze na jeziorze się utrzymuje, ale spadło pięć kropel i burza uciekła. To miało być tak fajnie. A wyszło jak zwykle.
Nie mamy. Jest fajnie.
O, dobra, trzeba się rozbierać z tego wszystkiego. I znowu rekreacja. Nami Śniardwy. Burza, której, która była, spadło osiemnaście kropel i minęła. Wiatr w zasadzie ustał do zera. Jest szesnasta trzydzieści, płyniemy do Mikołajek. Za chwilę będziemy wpływać na jezioro Mikołajskie i będziemy szukać portu. Mikołajek. Śpimy tutaj, na górze. Pan dyrektor z Domu Kultury, pani z urzędu przyszli, nas powitali. Niestety jutro mają swoją jakąś bardzo ważną imprezę, na którą muszą się przygotować. Eee, otrzymaliśmy to jakby informację, gdzie mamy spać. Zostaliśmy ugoszczeni, także wszystko jest super, mamy port, bezpieczne miejsce. I teraz takie porównanie dwóch potężnych jednostek. Jedna jednostka potężna duchem, druga jednostka potężna gabarytem. Tak to wygląda. Został złożony podpis.
Proszę bardzo. Ja muszę teraz
Cyk, jest podpis. Tak. Proszę uprzejmie, pani sekretarz się podpisała.
równowagę muszę utrzymać.
Proszę bardzo. Schodzimy powolutku, tak? Schodzimy, schodzimy, schodzimy.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
To my bardzo dziękujemy. Dziękujemy ślicznie za przyjęcie. Miłe.
Dziękuję również. No i co? Wiatru w żagle.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
E, właśnie w pięknych okolicznościach przyrody. <laughs> Jak zwykle. E, zostaliśmy zaproszeni na obiad przez włodarzy Mikołajek.
I będziemy zaraz jeść pyszną rybkę.
Lokalną.
Lokalną.
Nie z zamrażarki.
Nie, z jeziora Mikołajskiego.
Nie flądrę.
Nie flądrę. Także wszystko jest super. Eee, także cóż, życzę nam smacznego. Z pełnymi brzuszkami. Przejdziemy się jeszcze po bulwarach. I chyba tyle na dzisiaj będzie tego wszystkiego. Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Burza nas złapała, trochę powiało, trochę popłynęliśmy. Chcieliśmy więcej, nie udało się.
Może jutro.
Może jutro. Papatki. Nad Mikołajkami właśnie zachodzi słoneczko. Nasz, nasz Bezik sobie śpi w bezpiecznej kei. A my z Andrzejem udajemy się właśnie po całym dniu na spoczynek. W tym przepięknym pensjonacie, który jest z tyłu, za Mazurskim Klubem Żeglarskim. Tam go kawałeczek widać. Nawet zaraz podejdę, wam go pokażę. Już się powolutku wyłania. Tutaj będziemy spać obok tego tarasiku na górze. Fajnie, przesympatycznie, z okiem na naszego beza. Cóż, widzimy się jutro. Jutro jest kolejny dzień.